Poprzez stawkę, a następnie nałożenie na uzyskany wynik pewnej proporcji związanej z miesiącami. I tak, jeżeli będziemy wykazywać podatek od marca, to oznacza, że będziemy płacić podatek za dziesięć miesięcy, od marca do grudnia. A więc będzie to dziesięć dwunastych roku. I tak kalkulujemy podatek w ostatniej kolumnie. Jeżeli więc deklaracja, wskażemy na początku, że deklaracja dotyczy okresu od marca danego roku, to oznacza, że wyliczając podatek w tej ostatniej kolumnie na uzyskany wynik zawsze nakładamy te dziesięć dwunastych, czyli liczbę miesięcy w roku, za które płacimy ten podatek. Zwracam Państwa uwagę na jeszcze jedną rzecz przy okazji gruntów, bo zarówno ta kwestia tych wyliczeń, o których mówiłem co do ostatniej kolumny deklaracji, jak i ta, o której za chwilę powiem, stosuje się nie tylko do gruntów, ale też do budynków czy budowli. Przy gruntach znajdą Państwo też szereg kolejnych kolumn, dlatego że ustawodawca przewiduje różne stawki dla różnych gruntów, podobnie zresztą jest w przypadku budynków. W związku z tym mamy szereg pól, przy których mamy wyjaśnienie, jakich gruntów czy jakiego rodzaju gruntów dane wiersze